Hej kochani, w dzisiejszym odcinku pozwiedzamy sobie trochę właśnie tego Dinozaur Park. Myślę, że taki odcinek się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz suba na kanale. Więc zapraszam was do oglądania tego filmiku. No to tak, co pierwsze zauważyłam, to to, że mam tutaj jakiegoś dinozaura. Musiałabym do niego bliżej podejść, ale go widzę. To jest chyba roślinożerca, jeśli dobrze wiem. On się prezentuje w ten sposób. Ej, ładnie tu ma bardzo. No, no. Ej, tu są jakieś... Jeszcze tu jest Dodo. Ło, a co to jest? Bo tego za bardzo nie widzę. Dobra. Ło, to jest duże. No nieźle. O, tutaj mamy chyba takiego samego. Czekajcie, muszę zrobić dzień, bo... Jeżeli nie będzie... No nie pogoda, tylko czas. No nie, źle klikłam to. Czas. Dobra. Bo wtedy byście nic nie widzieli. W sumie jak ja. Czekajcie, tu są gdzieś raptory. Chyba. Bo taki podobny dźwięk to miało. Co w tej skrzyni? O! Czekajcie, czekajcie, czy to jest? Czy to jest to samo? Tak, to jest to samo, dobra. Czyli tu było wejście. Dobra, dobra. Fajnie to zrobione. O, tutaj mamy podwodne jakieś. O, możemy nakarmić w sumie. <gasps> I tu faktycznie zjada. Czyli to się żywi rybami. Uuu. Chciałabym to zobaczyć. To są takie jakby kraby, ale fajnie to wygląda. Dobra, zrespiłam im trochę tego jedzenia, żeby miały. Dobra, możemy iść dalej w sumie. Tutaj mamy jakąś kolejkę. Tak, tu mamy wagony. Ale szczerze, ja chyba będę szła na piechotę.
No. Czyli tu są te, okej. Kurczę, trochę mi się tu ścina telefon, ale co ja poradzę. Uuu. Groźnie. Czekajcie, czy to jest ten dinozaur, którego nie widzieliśmy? Tak. Uhuhu. Czyli dotąd jest to. Czyli tutaj jest... Czyli tutaj mamy kolejne dinozaury. I tutaj chyba są mięsożercy. Tak. Ale śliczne są te dinozaury, serio. Tam są kolejne. A tu mi się chyba zdaje, że tu nic nie będzie, no. Czyli musimy iść w tamtą stronę. Chociaż może tu coś być? Musimy to sprawdzić. Chociaż chyba nie. Ale to jest tak duży... Jest coś! Wow. No nie, jeszcze zaczął padać deszcz. No nie. Dobra, tu już widzieliśmy, to już widzieliśmy. Okej, jesteśmy na środku. Tu mamy kolejne. Jakie wielkie. Naprawdę tu się kolejką przejeżdża? To jest niebezpieczne, ale okej. <gasps> Brachiozaur! Wow! Jaki wielki. Jest taki maluszek. Tutaj mamy kolejnego. I tutaj są kolejne, następne. I dużo jest tutaj tych. A tutaj chyba nic nawet nie zobaczymy.
Chyba że zejdę jakoś na dół, spróbuję. Niemożliwe, żeby to gdzieś było. No chyba że... Nie, to by były raptory raczej. Te takie malutkie. Co one tak szybko biegały. Pamiętam z tego Jurassic World. O, dobra. A, dobra, to jest początek, dobra. Czyli musimy iść tutaj, tędy. O, tutaj mamy następne. Chyba o tych mówiłam, jak dobrze pamiętam. Ale ładne mają te kolory. Uuu. Śliczna. Tu są kolejne. I tu kolejna. Myślę, że takie odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz na kanale. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!